która, uwaga, powinna wystartować za 2 minuty, 14 sekund, 13, 12, 10 i tak mógłbym jeszcze chwilę odliczać.
To nawet szybciej niż u nas, bo my mamy podgląd na Europejską Agencję Kosmiczną i w tej chwili zostało 2 minuty.
Agencję Kosmiczną. Ja chciałem powiedzieć...
To wy macie lekkie opóźnienie.
No tak.
Tak, chciałem powiedzieć, że w trakcie, kiedy opowiadałeś to wszystko, odbył się ostatni test silnika. Ten test wypadł pomyślnie. Widzimy tutaj dane telemetryczne. Za chwilę nastąpi całkowita hermetyzacja kapsuły z naszym astronautą i resztą tej załogi. To będzie równo 60 sekund przed startem i od tego momentu już nic tak naprawdę nie może się wydarzyć. 45 sekund przed momentem zero nastąpi przełączenie wszystkich komputerów i 3 sekundy przed momentem zero zapłon silników i to już jest nie do zatrzymania. To już się wtedy zacznie. A potem liczcie Państwo, trzymajcie kciuki i pamiętajcie, że 57 sekunda po starcie jest najważniejsza i krytyczna. To jest ten moment.
Słuchaj, a w którym momencie zacznie się końcowe odliczanie?
Końcowe odliczanie powinno się zacząć, wiesz co, już ono trwa. To znaczy ono trwa dużo wcześniej, bo oni to odliczają z bardzo dużym wyprzedzeniem.
No właśnie. Mhm. No właśnie.
Natomiast my tego nie słyszymy, tak samo jak to zaskoczenie, że nie ma tego huku, nie ma tego efektu takiego boom, że widać tylko płomień, ale starty nocne to jest coś naprawdę niesamowitego i fantastycznego. Ja kiedyś czekałem przez 3 dni na taki start, zła pogoda mi zepsuła tę przyjemność.
Słuchaj, to już nie można.
Już nie można cofnąć. Już teraz nie można cofnąć.
15 seconds.
15 sekund do startu, słyszycie Państwo.
T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignition and liftoff. Go Go SpaceX.
Poszła do góry.
For three nations, a new chapter in space takes flight.
Ponad 500 ton paliwa spali się dosłownie w ciągu kilkudziesięciu sekund na naszych oczach.
Godspeed AX4.
Widzisz?
Widzę.
Ja mam ciarki na rękach.
I ja sobie myślę, co on teraz myśli. Patrz teraz na zegarek.
Mhm.
57 sekunda to jest ten moment, kiedy w rakiecie będą największe przeciążenia. Ona się teraz gwałtownie, bardzo kosmicznie szybko rozpędza.
Mhm.
57 sekunda to jest moment, kiedy przeciążenia są maksymalne.
Mhm.
Potem już będą mieli wrażenie, że zwalnia.
Mhm. No w tej chwili 470, 490, 500 km na godzinę i cały czas ta prędkość się zwiększa.
Jeszcze nie przekroczyła prędkości dźwięku. Jeszcze chwilka do tego największego naprężenia. 700 km na godzinę to jest ta prędkość. 4 km wysokości nad ziemią. 850 km na godzinę. 5 km nad ziemią.
Max Q.
I to jest ten moment Max Q, jak Państwo słyszeli. Jeżeli teraz możemy odpukać już, gdyby się coś miało złego wydarzyć, to te 57 sekund minęło.
Słuchaj, zobacz, to jest ponad 1000 kilometrów.
Trzymajcie kciuki dalej, ale wygląda na to, że wyszło.
To trudno sobie to, szanowni państwo, wyobrazić, bo ten wyliczeń... Tak.
1150 km na godzinę prędkość dźwięku przekroczona na tej wysokości.
Ale to wygląda imponująco.
11 km nad ziemią.
To wygląda imponująco. Jeśli Państwo mają możliwość, można sobie wejść na stronę Europejskiej Agencji Kosmicznej.
Spójrz na zegarek, równo za minutę powinny zostać wyłączone silniki pierwszego stopnia.
Mhm.
2 minuty 25 sekund to jest ten moment, kiedy wyłączany jest pierwszy stopień. Będzie taka moment, jakby chwila ciemności, odłączy się ten stopień, co potrwa parę sekund i momentalnie powinny się odpalać silniki drugiego stopnia.
A słuchaj, dlaczego nie mamy podglądu teraz, jeśli chodzi o załogę? To jest celowy zabieg?
Nie ma łączności. Nie ma łączności, natomiast są takie momenty i to jest ustalone z Europejską Agencją Kosmiczną i są też takie miejsca na przykład na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, gdzie tego podglądu nie ma.
Mhm, po prostu. Mhm.
I to jest to zapewnienie chociaż minimum prywatności tym astronautom. To jest kosmicznie trudne przedsięwzięcie i to jest bardzo trudny lot. Wyobraźcie sobie Państwo, jesteście wpięci w kapsułę, siedzicie tam już od 2 godzin, teraz gigantyczne przeciążenia i tak przez 30 godzin tylko głową możecie ruszać i może minimalnie ręką.
Od 2 godzin.
A potem będzie dokowanie do stacji mniej więcej jutro około 13 czasu polskiego i znowu parę godzin na dehermetyzację podłączenia tego wszystkiego i dopiero potem przejdą.
5 tysięcy.
Spójrz na prędkość.
Przed chwilą, no słuchaj, 5000, to już jest historia, 5000, już w tej chwili 6000 km na godzinę i cały czas.
65 kilometrów nad powierzchnią Ziemi. Pierwszy stopień się odłączył w tym momencie i zapalił się silnik drugiego stopnia.
Czyli jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem.
There we had confirmation of